Cześć. To ja, Aniołek eOłek.
Mój krzyż nie jest gorszy. Kto nie nosi swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Jezus. Tomek myślał, że inni mają lepiej, że ich życie jest lżejsze. Mateusz grał w piłkę, wszyscy go podziwiają, ale potem zmęczenie, pot, ból. Kamil w górach ma piękne widoki, ale potem trudna, stroma ścieżka, wiatr w twarz. Karolina najlepsza w klasie, pewny uśmiech, wieczorami dużo nauki, stres i stos książek. Widzisz, Tomek? Twój krzyż nie jest większy, po prostu wygląda inaczej. Jezus mówi, kto nie niesie swego krzyża, nie może być jego uczniem. Ale pamiętaj, On niesie go razem z tobą. Przepraszam. Do zobaczenia w kolejną sobotę.